Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was na kolejny film. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem nieco bardziej kosmetycznym, a będzie dzisiaj mowa o tuszach Bourjois, dokładnie o tuszu Twist Up the Volume i jego dwóch wersjach. Chciałam je porównać, ponieważ mam tutaj wersję podstawową z białą zakrętką oraz wersję Ultra Black, która podobno jest edycją limitowaną tego tuszu i ma mieć takie samo działanie, tylko być bardziej czarna w swoim kolorze. Chciałam sprawdzić, czy jest to możliwe, aby tak dobry tusz jak ta wersja podstawowa, który ja uważam, że jest bardzo mocno czarny, można zrobić jeszcze lepszy i jeszcze czarniejszy. Byłam ciekawa i nadarzyła się ku temu okazja, ponieważ kilka tygodni temu była promocja na kosmetyki kolorowe Bourjois. Ona chyba była do końca marca, ja skorzystałam z niej jakieś 3 tygodnie temu i chciałam sobie kupić kolejną wersję mojego ulubionego tuszu, tego z białą zakrętką, no ale ponieważ cena była taka sama, pani namówiła mnie na skorzystanie z tego Ultra Black. Była ostatnia sztuka w Hebe, do którego poszłam. I najpierw się wahałam, myślałam, że on jest droższy, bo tam ceny były trochę pomieszane na regale, ale potem okazało się, że są w tej samej cenie i że właśnie jest ostatni, nieotwarty, także mówię, biorę, zobaczymy, co to będzie. Tutaj kluczowym hasłem było to, jak pani powiedziała, że to jest edycja limitowana, no niestety dałam się trochę złapać, ale mówię, okej, zobaczymy, w razie czego, no w najgorszym wypadku będzie taki sam jak ten biały, czyli fajny, bo ja te białe lubię. Zresztą ten w podstawowej wersji to już chyba jest moje trzecie albo czwarte opakowanie, a że właśnie mi się kończył, potrzebowałam czegoś nowego. No i teraz chciałabym Wam porównać tutaj te tusze. Opakowania, tak jak widzicie, są identyczne, tylko różnią się kolorami. Szczoteczki w tych tuszach są takie same i w pozycji 1 one są krótsze i mają za zadanie zagęszczać nasze rzęsy, a w pozycji 2 szczoteczka jest wydłużona i ma za zadanie nasze rzęsy wydłużać. Także tutaj szczoteczki są identyczne, niczym się nie różnią. Wydaje mi się, że konsystencja tego tuszu również jest taka sama, ponieważ ten Ultra Black mam nowy, to on jest jeszcze taki lekko mokry i trochę ciężej mi się nim maluje. No natomiast ten w wersji podstawowej mam już stary i on się zaczyna z kolei kruszyć. Ale tak jak porównuję po kilku opakowaniach tego podstawowego, to ten Ultra Black zachowuje się dokładnie tak samo. Na początku jest mokry, a potem myślę, że za czas jakiś będzie mi się kruszył i to jest znak, że należy go wymienić na nowy. Także tutaj nie widzę żadnej różnicy i muszę powiedzieć, że właśnie to, co miało go odróżniać, ten Ultra Black, czyli ta super czerń, też jakoś nie zauważyłam tej różnicy. Wydaje mi się, że po prostu te tusze są identyczne i że tutaj zmieniono tylko design opakowania, dodano słowo Ultra Black i że mamy ten sam tusz, po prostu inaczej zapakowany, dzięki czemu jest napędzana sprzedaż, ponieważ wydaje nam się, że kupujemy coś nowego w nowszej wersji, w nowszej odsłonie. I powiedzmy, że ja kupiłam ten Ultra Black w momencie, kiedy ten poprzedni mi się kończył. Ale może się zdarzyć, że ktoś ma ten w wersji podstawowej i chce coś jeszcze bardziej czarnego i skusi się na ten Ultra Black i będzie miał dwa identyczne tusze.
Także jeżeli lubicie ten tusz, to można kupić wersję Ultra Black, zwłaszcza że one są w tej samej cenie i nic się nie stanie. Natomiast jeżeli chcecie tą Ultra Black kupić tylko dlatego, że myślicie, że ona będzie lepsza, to niestety nie, bo nie jest lepsza, tylko jest taka sama jak ten podstawowy Twist Up the Volume. Ja te tusze Twist Up the Volume bardzo lubię, natomiast cały czas kusi mnie, żeby wrócić do Benefit They're Real, ponieważ to był tusz życia, natomiast ja miałam dwie takie miniaturki z zestawów z Benefitu, a teraz czaję się na pełnowymiarową wersję, tylko mam takie obawy, czy pełnowymiarowa wersja będzie tak samo dobra jak miniaturki, ponieważ krążą legendy, że zawsze miniaturki są lepsze, a potem jak kupujemy pełnowymiarowe wersje różnych produktów, to się okazuje, że one już nie są takie dobre. No ale to taka dygresja. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o te tusze, to widzicie ich porównanie na moich oczach. Ja na jedno oko nałożyłam jeden tusz, na drugie drugi i nie widzę żadnej różnicy. Także jeżeli ta edycja limitowana się skończy, to nie ma co płakać. Na szczęście jest w tej samej cenie, bo gdyby była droższa, no to byłoby to mocno nie okej. Ale cena ta sama, nowe, odświeżone opakowanie, mamy złote litery zamiast srebrnych liter. No cóż, chwyt marketingowy, jakich wiele, ale tusz swoją drogą całkiem dobry. Także to wszystko w tym filmie, co chciałam Wam powiedzieć o tuszu Bourjois Twist Up the Volume oraz o tuszu z Ultra Black z edycji limitowanej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. <laughs> Jeżeli film Wam się podobał, to proszę bardzo o kciuki w górę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam także na bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole i do zobaczenia niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa! O mojej kosmetyczce wyjazdowej, ale o kosmetyczce z kolorówką. Ja kiedyś bardzo dawno